Paweł Krasuski, Los Angeles, Dywizja Niedzielna. Cześć Paweł, powiedz mi, macie teraz w składzie dużo nowych zawodników, skład jest przemodelowany, ty sam jesteś wybrany, zostałeś wybrany w tym drafcie, no ale jakoś to dobrze działa najwyraźniej, draft musiał być dobry, bo już macie wynik 2-0, bardzo dobre mecze. No powiedz mi, jak to według ciebie wygląda?
Tak, ale weź pod uwagę, że trzech zawodników jest jak gdyby ze starego składu. Także już wiemy, jak ze sobą grać. A co, no to też bardzo dobry. Dobrzy. Mamy zawodnika, który jest bardzo szybki. Akurat dzisiaj troszkę mu nie szło pod koszem, ale generalnie można nim polegać. Wchodzi pod kosz, dostaje dużo piłek. Mamy silnych zawodników i przede wszystkim grają bardzo dobrze w obronie. Jeżeli im się powie, co mają grać, grają bardzo dobrze w obronie. Także to działa. Jak na razie.
No właśnie, a powiedz mi, bo mimo tego, że jesteście dość świeżą drużyną, przez to, że jest tylu nowych zawodników, to jakoś ta komunikacja musi w środku w trakcie meczu wyglądać. I jakbyś miał opisać, jak taki jest trudny mecz albo trudny moment w meczu, co robicie, żeby właśnie utrzymać tę koncentrację i jakoś razem wyjść zwycięsko z tej walki?
Znaczy, o dziwo i dobrze jest tak, że każdy się nakręca. To jest tak, że nie ma, że się dwóch obraża albo jeden obraża, tylko jak gdyby każdy się motywuje, każdy napędza i to działa. No jeden drugiego wspiera po prostu. Bardzo fajnie to wygląda, naprawdę. Nie spodziewałem się, że to będzie tak dobrze wyglądało w drużynie takiej zbieraniny w pierwszym sezonie, naprawdę.
Super, dzięki wielkie i powodzenia dalej.
Dzięki. Dzięki.